Jednak epizod tylko, widać całkiem przelotny, bo się już potem więcej nie powtórzył. I widać, że epizod to tylko był. Znów bowiem pogrążyło się wszystko w danych, całkiem konkretnych, związanych z wójtem wsi Hedesdorf, czcigodnym Raiffeisenem i z profesorem Fajem, i z Schulzem, i z Durandem, i z Władysławem Grabskim, i znów z doktorem Hase. Więc niech pani pomyśli, kończył już Mieniewski. Jednak większa swoboda, utkana z mocnych węzłów interesu, przetykanego zresztą jedwabiem miłości. Pani Kostryniowa wysłuchała lidera w skupieniu i z wdzięcznością. Czyż mogła wnikać w tak trudne dowodzenia? Czyż mogła je zrozumieć? Nie mogła i nie chciała nawet. Zdało się jej ważniejszem samo wrażenie, odniesienie z rozmowy, wrażenie solidności, rozumu i miłości, po prostu ideału. Powiedziała to nawet Zuzie, gdy przebierały się, by dziś wieczorem zwiedzić razem z Trzęgorzem bibliotekę Lachowskich. Ci ludzie, mówiła Stanisława, mają jednakże swe ukochane ideały. Ideały tak szczytne, że z tego, co opowiadał o tem pan Mieniewski, wynika, iż socjaliści pracują w tej dziedzinie razem z księżmi. Po prostu razem z księżmi. Czy wyobrażasz to sobie u nas, w osadzie górniczej? Naszego kanonika pracującego razem z panem Drążkiem? Wobec takiej wyżyny dążeń możemy już nie zważać na to, że nam Lachowski wizyty nie złożył i idziemy tam zwiedzać do niego. A teraz szły Zuzanna z matką we dwie przez salę biblioteki Lachowskich. Obie tak piękne, tak poważnie kroczące wśród tych skarbów kultury od tylu wieków gromadzonej wysiłkami szanownych pokoleń. Czy Zuza domyśla się czegokolwiek o sprawie kozy? Przenigdy. Stanisława nie widywała się już teraz z kozą w pensjonacie. Kryła za sobą starannie wszystkie ślady. Chłód oraz sztywna harmonia pozorów trwała pomiędzy matką i córką od owej sceny zaraz po śmierci ojca, dyrektora Kostrynia, od owej sceny przy parawanie z pierścionków od cygar. To już tak pozostało i może pozostanie na zawsze. Ujęły się pod rękę. Służący zatrzymał je w ostatniej sali bibliotecznej, jakby w sanktuarium wszelkich skarbów kultury.
W obramowaniu ścian starożytnych, wypełnionych pod sufit książkami, przestrzeń powietrza zdała się drżeć łagodnie w blasku starych świeczników. Kostryniowa zmarszczyła gładkie czoło. Przestrzeń powietrza zdała się drgać, jakby w dreszczach wiedzy. Zuzanna uśmiechnęła się przykładnie, a stary kamerdyner w ciemnozielonym fraku i ciemnej bordo kamizelce i w zielonych liberyjnych porteczkach, usłyszawszy dyskretne słowo wiedza, jął co żywo objaśniać. Nim jaśnie pan ordynat zejdzie z pokojów na dół. Otóż tak, póki co biblioteka jest zamknięta do dostępu publiki, jako że się należy tutaj remont przeprowadzić i tak ciągle zwlekają z remontem i póki co marnują się te cuda całkiem nieoglądane przez publikę ani przez ludzi. Cuda następujące. Szabla. Ukazał w szafce oszklonej, spoczywającą na ciemnym aksamicie szabla wielkiego hetmana Lachowskiego, który rozgromił ordę tatarską, a na miejscu tej wiekopomnej bitwy założył miasto Lachów. Zuzanna podeszła parę kroków. Oto ta wielka szabla, czyli rapier sławnego podróżnika i admirała Vasco da Gamy, który odkrywszy nieoficjalnie Amerykę, wrócił do Europy. Szabla hetmana i szpada admirała i znów czepiec wyszywany perłami straconej na szafocie królowej, sukmana naczelnika. Kamerdyner w nicianych pończochach, na wyschniętych łydeczkach starczych nic przecież nie rozumiał z tego, co opowiadał. Tak tedy wielkie czyny po latach, wielu latach stają się zwykłą papką wydarzeń w ustach starego sługi. Jeżeli taki jest lot wielkich czynów, cóż wszystko inne zwykłe? Cóż zwykłe życie ludzkie i cóż jakaś tam miłość, czy rozpacz, czy nieszczęście i cóż jakaś tam nagle Zuzanna, zapłąkana na wysokich obcasach, wysoka, szczupła w starannej swej żałobie. Po wąskich, okrągłych stopniach schodzili już panowie, przepraszając za chwilę czekania. Strzęgosz pierwszy, z myślą pieczołowitej asekuracji próbował jeszcze raz każdego schodu, zanim hrabia Lachowski już całkiem pewnym krokiem. Służący znikł, po chwili wrócił, tocząc przed sobą piękny, specjalny wózek, pełen butelek starej, pięknej zastawy z jakimiś przekąskami.
Nie wypadało podziwiać tego wszystkiego tutaj, zaraz, więc tylko Zuza przeprosiła za tyle ambarasu. Tak, był to kaprys. Chcieć, aby sam właściciel biblioteki pokazał swoje zbiory. Hrabia Lachowski zaprotestował energicznie. Obowiązek najświętszy właściciela spełniać takie kaprysy. Ordynat uśmiechnął się łaskawie z wielkim wdziękiem. Już nie pamiętał, co prawda nigdy nie pamiętał, co ma tutaj w pałacowej bibliotece, a co się mieści w bibliotece zaimkowej Lachowa. Hrabia Lachowski nie cierpiał wszelkich nazw, tytułów, bardzo tego nie lubił, gdyż nigdy nie pamiętał. Postanowiono najprzód zacząć zwiedzanie, a potem resztę czasu poświęcić na omówienie wrażeń i posiłek. Pan Strzęgosz zaczął ochotnie, zaraz z brzega. Jął pokazywać jakoweś wielkie druki, które niby ogromne ptaki martwe pod jego dłonią suchą ożywały, szeleszcząc stronnicami, jak skrzydłami. I to jest najpiękniejsze. Iść wolno naprzód, myśleć o czym innym, na najciekawsze rzeczy nie patrzeć wcale, wodząc po nich oczami. Iść tak powoli, w jakimś gołosłownym międzyczasie, a przecież wiedzieć, że tam, całkiem gdzie indziej, w domniemanym układzie niespodziewanej pory rozciąga się granica całkiem inna. Tam właśnie, tam, przed nami, wśród smugi czasu niespodzianej, a nieuchronnej leży granica naszych najdroższych cierpień. Zuza widziała przed sobą kształtną sylwetkę matki zasłaniającą cały prawie zarys postaci Strzęgorza. Zabawna rzecz, ten niby jakiś wuj, ten Strzęgorz, przyjaciel platoniczny. Widać stąd jego czoło, kawałek brwi, piękny orli nos, resztę zasłania matka. Jeszcze tylko widać na książce rękę Strzęgorza, upstrzoną brylantami. Od tego to człowieka dowiedziała się wreszcie o wszystkim, że Tadeusz popełnił morderstwo. I w jakiej służbie? W ordynacji, jako normalny hajduk Straży Leśnej. Hajduk ze Straży Konnej, powtarzała Zuzanna w myśli, krocząc uważnie przy boku ordynata. A jednak, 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 od czasu, gdy pan Strzęgosz opowiedział jej właśnie te wszystkie okropności, wiedziała już Zuzanna, że nic jej nie rozłączy z Tadeuszem, że się w nim lęgnie tam jakieś zło szalone i namiętne, jedyne, a tak wspólne.
Słyszysz, Leonoro, słyszysz? Już nic jej nie rozłączy z Tadeuszem. Choćby się całe góry najokropniejszej zbrodni rozrosły między nimi. W straży konnej popełnił morderstwo. Otóż to jest najcichsza muzyka niezachwianej nadziei, w której dźwiękach żałosnych, a przecież tak szczęśliwych, doświadczała Zuza najtrwalszej równowagi. Tadeusz goni po lasach, szczuje, pachołek ordynata, czy hajduk, strażnik leśny, czy jak to nazywają, a tu jego dziewczyna idzie z tym samym hrabią pośród grubych pokładów przed wiekami pisanej mądrości. Taki jest bowiem nasz świat wielki, obcy, że wciąż zawsze rozłącza wszystko i im dalej odejdziesz, tam ci łatwiej powrócić będzie. Taki jest świat. Wieczyście inną stroną świecący, a na innej obecny. Tam zapłacony hajduk straży konnej, a tu uprzejmy pan ordynat Lachowski. Hrabia Lachowski, choć znali się tak mało, prowadził Zuzę serdecznie, osobliwie niby pod rękę, czy tylko z lekka ramię podtrzymując, czy też tylko ogólnym technikiem ruchu przyciągając do siebie. Pan Strzęgol z Kostryniową wysunęli się naprzód. Hrabia pozostał w pokoju starych Biblii, Ewangelii, sam na sam z Kostryniówną. Służącego odprawił do gotowania kawy. Takiej, jak nigdy indziej nie ma chyba w Warszawie. Pan Lachowski opowiadał cierpliwie o swym młynku tureckim, o tym, jak woda winna spływać powoli i o tym, że maszynki, wymysły mechaniczne, nowe te wszystkie wynalazki nie tylko prażą, lecz po części zawsze zagotowują kawę, a tylko zwykły filtr, odwieczny filtr. Ordynat schylił się nad otwartym Nowym Testamentem, iluminowanym ozdobnie. Papier księgi strudzonej, jakby wyczerpanej już przez wieki, giął się z wodną, zmienną wklęsłością, wypukłością, niby rola zaorana, zbronowana, rzekomo równa, a zawsze przecież falista w swoim kształcie. Rząd starych liter greckich, może gotyckich, tego nie rozróżniała Zuza, szczepiających się wzajem od góry aż do dołu stronicy, rozpoczynał na górze anioł lub umartwiony święty, czy też jak tu obraz Bożych Narodzin. Niech no pan patrzy, panie hrabio, wykrzyknęła z zachwytem Zuza. Niech no pan tylko patrzy.
W zarysach inicjału, niby spośród przestrzeni wyjęta, w inną przestrzeń pergaminowej wieczystości przeniesiona, siedziała Boża Matka, oczami jak niebieskie turkusy, wpatrzona wprost przed siebie. Wpatrzona tak spokojnie, a przecież jakby w głębie bezdenną, niewysłowioną nigdy. Na swym ręku trzymała dzieciątko. Nie takie, jakie wydrukowane było na okrągłym pudełku od pudru do zasypywania niemowląt. Znacznie chudsze i wątlejsze, prawie sine. Jakże miała nie pamiętać Zuzanna o dziecku swem, prawie że niewidomem i tylko, tylko znanem co z bólu zabiegów chirurgicznych oraz z kilku bąkliwych słów doktora miał być chłopiec. Czy ma jakieś znaczenie ta sprawa? Nie ma wcale znaczenia i żadna zbrodnia nie może mieć znaczenia, gdy tylko smutek po sobie pozostawia, a już nic i nic więcej. Żadnych żalów, wyrzutów żadnych. Niech pan patrzy, panie hrabio, na te przedziwne barwy. Rzecz przemijania, zostaje kłębek barw, a nad nim, jak tu na tym malunku, czy też nad zapomnianym krzyżem nieznanej już nikomu Lenory, czy też nad niewidomą ziemią przykrywającą wszystkich zbłąkanych i zatraconych ludzi, błyszczą wysokie gwiazdy. Owinęła Zuzę woń anielskiego tytoniu i zabrzmiały nad głową senne, znużone słowa. Tyle miałem przykrości dzisiaj. Nie ma pani pojęcia i może nawet nie potrafiłbym pani sformułować charakteru tych bolesnych przykrości.